Siema, z tej strony SkillHunter07 i dzisiaj ze mną Flejo.
Nie ma mnie.
Jesteśmy na serwerze Polski Power Server, czy jakoś tak. I rządziliśmy lot na samolocie. To miał być lot na skrzydle, ale dobra.
Lot na samolocie.
<laughs> Lot na samolocie. Dobra, ledwo co widać tutaj wszystko, jedynie co na mapie, bo Dave się bawi. <laughs> Ta, Dave się bawi, a my sobie latamy. To nam troszeczkę utrudnia, ale co tam? Dave, pozdrawiamy cię. Ale co nagrywamy?
Og.
No co nagrywamy? No jesteśmy w grze, ale no ale co my nagrywamy? No weź ty mi powiedz, co my nagrywamy.
Porno.
<laughs> Jaki ty? Okej. Spadłeś.
No.
<laughs> Dobra, trzeba wylądować. O Jezu, ale tu ciemno. Ej.
Zjazd. Na zjazd. A fajną mapkę ten ktoś zrobił.
Okej. Wow, ej, wybuchłem.
<laughs>
<laughs> Ale co tam? Dobra. Zjazd czy zjazd 2?
No, zjazd, ja już jadę.
Dobra, też już będę jechał. Flejo, gdzie wy? Daleko. Jedziemy. <laughs>
Buchłem.
Buchłeś?
No.
A ja wpadłem do wody.
<laughs>
Bo ja trasy nie widziałem. Jeszcze raz na zjazd.
No.
Skoczyłem się na bagażnik.
Zaraz się ludzie zlecą zapewne. A jak?
A tamten spadł. Spoko.
Rum.
Ej, on spada, on ma jakiegoś buga.
No, są bugi. <laughs>
Ej, cicho, ja sobie do tego nitro dodam.
A.
A, nitro jest.
Dobra, jadę.
Też już jadę. Z nitro. Ale co tam? Wow.
Przeżyć muszę. Ale ja mam lagi.
Nie, ja nie chcę wypaść. Beczka. Bum. Nie buchnę. Dobra. Buchnę.
A.
No gdzie ty poleciałeś? Czekaj, widzę cię. Ty jesteś koło LV gdzieś chyba.
Mhm.
No, ja cię widzę.
Chodź na skatepark.
Serio. Choć może jakieś stunty im pokażemy.
Gdzie?
Albo coś.
No.
Ale to nie tutaj, bo tutaj to nie ma co.
Nie.
Ja to jakiegoś buga. Ale dobra. Wyskoczyłem ze skateparku całkiem.
Aha.
Zaraz się ludzie tutaj pewnie... Już jakaś osoba jest.
No.
Czy jak to tam jest? Flejo i motor bez kierowcy.
Też to masz?
No. O, dobra. Masło maślane, pozdrawiamy cię chyba.
No. Ale że wyleciał.
Chociaż nie, zabiłeś mnie. No nie wiem. <laughs> No.
No.
Nie wiem, odcinek chyba jutro wsadzę, co?
No.
Bo raczej dzisiaj go nie będę już łączył.
No.
Weź mu napisz, żeby się przymknął, albo do Dave'a, a nie, Dave'a nie ma. Wow, się cieszy, bo wyskoczył. Coś tak sobie mogę zrobić. Fioletowy Infernus. Czy tam różowy?
Ruszowa terpeta.
<laughs> Tak, nie wiem, czy z full serwera coś się będzie jeszcze pokazywało.
No.
Bo teraz to na tym serwerze gramy. Chcemy jakoś pomóc go rozkręcić administracji.
No. Ale coraz więcej ludzi jest na serwerze.
No, wczoraj było 11, tak pod wieczór o tej porze. Tak pod wieczór o tej porze.
<laughs>
<laughs> Spoko. Dawaj może na LS. Czy tam GS.
LS, okej.
Jakiś osobny tutaj był, ale co tam? O jest. Wsiadaj na motor.
Widziałeś jaki jumping?
Jump. Jumpuj, stary. Szybko, bo typek tu jedzie.
O, dawaj tego Abdulga zabijemy. Lol, wywaliło mnie z tego.
Jak ty mi stoisz na...
NRG.
Jak ty mi na głowie stałeś.
Odejdź. Nie przejeżdżaj przez to.
No bijże go, bo ja zaraz zginę, typie.
No ale tu strzałów nie ma.
<laughs> Zginąłem. Jeszcze tam idę pomóc. Brawo. To wsiadamy na motor.
Weź wpisz ukośnik N, to nam pojazd naprawi. Wow. Strzał mi obok głowy poleciał. Czy jakiegoś stunta im pokazać? O, tutaj sobie wyskoczymy.
Iu.
Wow. <laughs> Chyba źle wylądowałem. Ej, tu motor sam jeździ. Czy to ty tym jeździsz?
Nie, ja jadę.
U mnie siedzisz na moim motocyklu, ale dobra.
Aha.
Jest.
Chodź na plażę. Plaża, ziom.
Plaża SV.
Plaża. Zwykła plaża wpisz. Plaża po prostu.
Spoko. Uuu, motorki. O, ten jest fajny.
O, ja sobie wezmę czarefony. No, <laughs> ja go chciałem wziąć.
<laughs> Ale patrz, tutaj o, te są nawet różowe.
Ruszowa torpeda.
Dawaj różowe bierzemy.
Czekaj, jadę se zjechać.
Skąd?
Stąd.
Czekaj, też tam chcę. Wow, rozwaliłem płot. Chyba nic... Jak myślisz, będą mieli mi to za złe?
Tak.
Spoko. Jazda, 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 jazda na molo.
A myślałem, że to będzie jakaś ta
Nie ma żadnej wyskoczni? To nie fair. <laughs> Ten motor jest fajny.
motor.
Dawaj, wskakujemy do wody. <laughs>
A, dobra.
Serio?
No.
Jezu, gdzie ja się tu zaplątałem? Ja chcę stąd wyjść.
A!
Nie trafiłeś?
Jestem.
Jezu, ja stąd wyjść nie mogę. Help. <laughs> Dobra, jeszcze raz.
Bo ty nie umisz.
Znaczy nie, bo ja byłem w takim czymś.
Czymś? Jak ja jestem za tobą.
Wiem, bo przed chwilą się tepłem tutaj.
Ty.
Dobra, jeszcze raz sobie tam zjadę.
<laughs> Po co ty tam jedziesz, parówo?
Nie wiem. No bo motor.
Ale oni się lubią.
No. Jezu, nie hamuj tak nagle.
Co tu jest? Nie, on ma z 8.
No. <laughs>
<laughs>
Chodź, jedziemy go zategować.
Spoko. To akurat to w dobrą stronę chyba jedziemy, co?
A? No co?
<laughs> Jezu. Ej, nie przejedziemy.
Jak to nie?
<laughs> Dzięki. <laughs> Tam, gdzie wiedzie Flejowie, to wszyscy.
No.
<laughs>
Patrz, jak to jest ten bug? LOL, niezniszczalny.
Troll. <laughs>
A ty zniszczyłeś, no troll.
Ej, jaki labirynt. Zaraz wezmę Infernusa, szybciej będzie. No jeszcze to. Na co ja wjechałem? <laughs>
Jest ta pedofilia, dendrofilia rąbana.
Tak, zapraszam do naszego gangu DendrofiliaTeam. <laughs> O Jezu, jeszcze walnąłem w słup. Co tu się dzieje?
No, no, no.
Dendrofilio.
Dobre. Gimendo.
Dobra, tamtego nie bijemy już. Bo to jest masło.
Order.
Dawaj na rampę. Czekaj, bo my pokazaliśmy tylko zjazd 1, a zjazd 2 wcale. Dawaj na zjazd 2.
Ja byłem na zjeździe.
Ja nie byłem, to weź to poczekaj tam na mnie.
Masz headshot. No.
A zjazd mi się nie załadował. Dobra, jest. A, teraz trasy nie ma.
Mhm. Czekaj.
Spoko. Dobra, no i można jechać. Ten zjazd jest trochę brutalniejszy. Może i nie. Nie, dobra, to jest...
Ok, jestem.
Spoko. Czekaj.
Chodź na miniguna.
Na miniguna?
Aha.
Dobra, jestem. Jestem w tobie. O, tam są jakieś dwa typy, dawaj.
Lol. Czekaj chwilę.
Mhm, nie wiem, jak on to zrobił, ale dobra.
Mnie też faja zabiła.
Ja nie wiem, jak on to zrobił.
Aha. Spoko. Jesteś na minigunie?
No.
Tutaj po schodach wchodzisz?
Mhm. Teraz tak.
Na pewno ty? Tak, to ty, okej. Dobra, tam jakiś typ się na ulicy pokazał.
Idziemy go zabić. Ta.
To był nasz przyjaciel masło. Te. Nie ma to jak płacz.
Teraz był mój.
A czy ty zabijałeś jakiegoś twój misiek? Wow.
Aha. U góry jest.
U góry i na dole. Gdzie się pojawiłeś? A, dobra, jeszcze widzę.
O, za tobą. Ja idę tu do góry. Ty siedź tu na dole. Jak coś.
Nie, bo tutaj ten typek jest, on płacze, bo go zabijam ciągle, on mnie nie trafia. Weź go rozwal. Po schodach wchodzi?
Aha.
Tak? Ja go nie widzę.
Ty lol, czemu jest niezniszczalny.
Crasha miał. Nie ma tu chyba nikogo, wiesz? O.
Ej, ej, czekaj, czekaj, czekaj.
No, dzięki.
Parówcza.
<laughs> Dobra, dawaj z miniguna wybywamy i chodź może na...
G1.
No spoko. Dawaj na tą piramidę wyskoczymy.
Dobra.
Albo nie, czekaj, mam pomysł, dawaj stąd wyskoczymy i po prostu później jedź za mną na LV teraz chodź, nie?
To czekaj. A ja jedę na tą piramidę.
Nie, chodź na LV i chodź na LV i sobie po niej wjedziemy po prostu.
Nie! Dobra. LV.
I dawaj za mną, jedź. Jezu, jakiegoś laga miałem czy coś? Nie. Dobra, to jednak nie był lag. Chodź za mną. Dendrofilio. <laughs>
Mhm.
Jest. <laughs> Nie wyszło ci to coś. O Jezu, mikrofon walnąłem przez przypadek.
Ja mikrofon poprawiłem, dlatego. Czekaj, trzeba się rozpędzić bardziej.
Aha, ty tak chcesz to. Spoko.
Nie wiem, taka odległość chyba wystarczy, co?
Nie.
Dobra, jeszcze dalej. <laughs> Tak, i sorry, że nie było żadnych odcinków, ale po prostu czasu nie mieliśmy i ja nie miałem czasu, żeby coś z Minecrafta nagrywać i w ogóle z Sampa, żeby coś nagrać.
Nie.
Ale teraz już będą. Patrz, a ja tu wjadę, a ja tu wjadę, widzisz? Jestem od ciebie lepszy.
Nie, ja tu wejdę. Tam czubek.
Ja też chodzę na czubek.
Ta, ty, oszukańcu, ty.
<laughs> Sam bez motora wchodzisz, ale dobra. <laughs>
Jak to bez motora, zoba. Zoba, na motorze jestem.
Ej, co tu było? Tak, za godzinę grania ze skrótem PPS przednikiem dostaje się 100 respektu.
Mhm.
A bez to nie wiem, bo ja z tym ciąglam. Dopiero mam sam 367 tego. Zaraz napiszę do pani admin. Siemka. Zobaczymy, co odpisze.
Napiszę jej, że nagrywamy.
Wiem, zaraz jej napiszę.
Z kim ty piszesz? Z czekoladką?
Ta. To jest pani admin.
Mhm. To spoko.
Nagrywamy, a ta. Aha. <laughs> O, balon. Czemu do tego balona się wejść nie da?
Hum, hum.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, jeżdżę w jakieś róże.
A, to ja już wiem gdzie. Tylko jechałeś tam od strony LV tam do góry, czy...
Aha.
Tam na tą drogę taką dużo, tak?
Nie.
Nie?
Teraz jestem nad obwodnicą i jestem nad lotniskiem Las Venturas.
Wow, to gdzie ty jeździsz?
Po jakieś róże. Przyjedź tam do tego lotniska, to mnie powinieneś zobaczyć.
Czekaj, bo ja jadę może w tą samą stronę co ty.
Teraz tak, może kogo powinniście się na tym serwerze najbardziej obawiać? Na pewno adminów.
Nie.
<laughs> Okej, teraz w tą stronę pojadę.
Dobra, to ja te WH, AIMA wyłączę lepiej, nie?
<laughs> No, radziłbym ci. Bo inaczej, wiesz, lekka wtopa może być, nie? Głosowanie, dzień, tak. Ja chcę dzień. Też dałeś na tak?
A ja nie.
Jaki brudas. O, ale fajnie, znak widzę.
A ja nie.
San Andreas Multiplayer.
Jeny, jaki flash na ryj.
<laughs> No. <laughs> Gościu. Patrz, patrz, patrz. Widziałeś to?
Nie.
<laughs> Czekaj, zaraz zobaczę, czy ten jest nasz samochód do driftu.
Spoko.
Ty, traktor. <laughs> Turismo. O, jest turismo. Jest turismo, jest impreza.
Zaraz będę miał fajną furkę.
Sultana. <laughs>
Nie.
To jaką? Co to jest?
Czekaj. O kurde.
To ja sobie tak tutaj na niego poczekam. Podriftuję.
A kogo na mnie?
No, na lotnisku.
Og, og.
Ale serwer fajny, muszę przyznać.
No, fajny, fajny, bardzo fajny.
Zero lagów.
No.
Chyba że ktoś ma internet pół mega.
Zdarza się.
<laughs> Znaczy nie no, mój kumpel miał chyba 1 mega internet, więc wiesz.
No.
Nie wiem. Dawaj na to lotnisko.
Czekaj, czekaj. Już.
I będziemy ten odcinek już kończyć na razie.
No.
Bo też już trochę długi jest. Chyba z 20 minut będzie miał.
Aha.
Czyli tam wszystkie IP i tak dalej będzie w opisie. Forum będzie za około 2 tygodnie, bo trwają prace nad nowym, więc forum na razie nie podam.
No.
Na razie tylko same IP.
Linku do mojego profilu też nie podasz? <laughs>
Podam, jak chcesz.
Nie. Jak tam chcesz? Czekaj, już jadę. Zaraz będę.
Dlaczego nie mówię, że nagrywasz z tamtym, bo ciebie nie było? <laughs>
To?
Czekoladka do niej napisała, czemu nie mówię, że nagrywasz z tamtym, bo ciebie nie było.
Aha.
<laughs> Jeżdżę sobie, walnę w znak.
Gdzie ty jesteś? Aha, to.
<laughs>
Co?
Patrz, ona mi napisała, ale bo on o tym aimie, nie? A ja do Dave'a, a on mówi, że z tobą <laughs> nagrywa.
<laughs>
Kozak.
Zobacz, jaką mam furę.
Co to w ogóle?
Jaka piosenka ci się przypomina? Daj mi radę.
<laughs>
Wsiadaj.
Dobrze. Dobra, cześć, bo zaraz będzie ciekawie tutaj. <laughs>
Daj mi radę.
Dobra, żegnajcie. <laughs>
Cześć.